Swarzewskô Matinka. Czej rzucył Hel stôri swëch òjców wiarã i plestami pòniżił Niebieską Matkã. Pilł w nadmierze z grzesznëch rozkòszów czarë, a w kòscele letrze wprowadzëlë gôdkã. To Marija tim zasmùcony srodze wëpierzëła w nietce w bôłtëcczi dalë. Le gwiôzda swiécëła ji w mòrsczi drodze i do nas w pòklonach niósł jã wale. Bò ù nas w Swarzewie miono ji swiãté, lud kòchô jã baro, czczi przë robòce, w ni widzy tarczã przed smãtkã zawzãtim, w ni szukô pòmòcë pò òjczëznie strace. Czej matka òdeszła òd chłodnégò mòrza, to przëszła do wiejsczi stëdni, do dzecy. Tam pëszno zasloniła złoczëstą zorzą, a kòle ji môlu rozkwitło kwiece. Helani jã bralë nazôd do se. Le miła ji bëła wiejskô stëdnia. Do ni wrócëła, tam bëła jak w niebie, tam cëda robiła, mòcnô Niebieskô. Lud wzniósł ji w pòdzãkã kòscół strzelisty. W piesniach jã sławił pò zemi i mòrzu. A wiedno ji skłôdóm żëcé swé czësté, bò wiém, że Smãtk zmóc mù pòmòże.
Swarzewska Matka. Jest na Kaszubach wioska mała o nazwie Swarzewo, nad morzem powstała. Zwyczajna, prosta, taka jak inna każda wioska. Lecz ma w sobie coś szczególnego, coś niewyobrażalnie pięknego. W kościółku ceglanym, zwyczajnym, małym, jest Pani Morza, która jaśnieje jak jasna zorza. Ochrania nas przed sztormami, opiekuje się rybakami. Pomaga nam dojść do Boga, nasza Matka, Królowa Polskiego Morza.
Swarzewo jest jedną z najbardziej na północ wysuniętych parafii w Polsce. To mała wioska rybacka z pięknym kościołem, w którym się obecnie znajdujemy, oraz z gotycką figurką Madonny, królowej polskiego morza. Miejsce to nie przestaje przyciągać wciąż nowych pielgrzymów i miłośników sztuki. Jakie więc drogi przywiodły Madonnę do Swarzewa? Najstarsza legenda mówi o tonącym podczas szalejącego sztormu żaglowcu, którego załoga modliła się o ocalenie przed figurką Matki Bożej z Dzieciątkiem. Ich prośby zostały wysłuchane. Wkrótce znaleźli się na lądzie, a z morza wydobyli figurę tej, której zawdzięczali życie. Statuetkę ustawili na pamiątkę ocalenia w pobliżu wiejskiej studzienki. Tam ją zobaczyła ludność Swarzewa. Dziś w tym miejscu znajduje się kapliczka ze studzienką i cudowną wodą i odwiedza ją wielu pielgrzymów.
Świątynia, w której się obecnie znajdujemy, to trzeci kościół zbudowany w tym miejscu. Jego wnętrze ma charakter neogotycki, mieści 1500 osób. Oprócz figurki na uwagę wśród zabytków zasługuje obraz mapa pochodzący z drugiej połowy XVII wieku. Ukazuje trzy istotne miejsca obecności Pani Swarzewskiej: Studzienkę, Stary Kościół Helski i drugi Kościół Swarzewski. W kościele znajduje się również cenna rzeźba drewniana z XV wieku. To gotyckie wyobrażenie Matki Bożej opłakującej trzymanego na rękach Jezusa. Po prawej stronie na ścianie widoczna jest drewniana tablica z krótkim opisem z XVIII wieku. Kiedyś umieszczona była w kapliczce. Zawiera ona podanie o pojawieniu się cudownej figurki. Jest również ołtarzyk barokowy przeniesiony z poprzedniego kościoła z Dzieciątkiem Jezus, Matką Bożą i Świętą Anną. Na ścianach zobaczyć możemy freski, przedstawiają część tajemnic różańcowych, a nad ołtarzami bocznymi sceny z postaciami świętych.
A co ksiądz proboszcz opowie nam o sanktuarium?
Ja myślę, że już niewiele muszę wam mówić, bo żeście wszystko powiedziały i wiecie więcej jak ja. Natomiast może rozpocznę to, co chcę powiedzieć, od słów Ojca Świętego, który, jak wspomniała Ania, modlił się przed wizerunkiem Pani Swarzewskiej 11 czerwca 1987 roku w Gdyni na skwerze Kościuszki w czasie spotkania ludzi morza z Ojcem Świętym.
Wtedy powiedział tak: was wszystkich, wasze rodziny, wszystkie wasze sprawy składam u stóp Matki Chrystusa, czczonej w wielu sanktuariach tej ziemi, a zwłaszcza w Sianowie i Swarzewie, gdzie od 400 lat otacza was opieką jako królowa polskiego morza. Było to dla nas takie bardzo radosne spotkanie, bo jakby nobilitowało obecność Matki Bożej, jak papież sam wspomniał, od ponad 400 lat czczonej w tym miejscu, gdzie nie tylko przychodzą ludzie na swoje odpusty, które mamy dwa. Jeden w lipcu Matki Boskiej Szkaplerznej, gdzie przychodzą ludzie związani z morzem, pracujący na morzu czy w przemyśle związanym z gospodarką morską. Nasi ludzie mówią, jest to odpust tak zwany rybacki albo morski z okazji Matki Boskiej Szkaplerznej. Drugi odpust tytularny Kościoła Narodzenia Matki Bożej we wrześniu, zwykle w niedzielę przed lub po tym święcie, 8 września. Odpust, który trwa prawie że 9 dni z oktawą, także gromadzią zawsze kilkanaście tysięcy wiernych. Ponadto od 1982 roku wychodzi stąd też pielgrzymka kaszubska. Właściwie w roku 2000 dołożyli sobie jeszcze Kaszubi 40 kilometrów, wychodzą z Helu, ale też jakby nawiązują do Matki Bożej, bo ona tam przez pewien czas przebywała. Tu mają uroczyste rozpoczęcie swojego pielgrzymowania do Królowej Polski i ten dzień, 25 lipca, zawsze gromadzi kilku, 300-400 pielgrzymów. Przemierzają ten szlak pieszo 19 dni na Jasną Górę. Ponadto z tego się może najbardziej cieszymy w ostatnich latach, że miesiąc maj, czerwiec, to jest taki miesiąc, dzieci nasze wiedzą o tym, przyjeżdża tu bardzo wiele grup dzieci pierwszokomunijnych, aby ofiarować siebie na dalsze życie Matce Najświętszej, tu z naszej archidiecezji. Także jest to taki znak żywotności tego sanktuarium. Ponadto na te odpusty główne przychodzą pielgrzymki piesze. W lipcu jest tych pielgrzymek 8, począwszy od Helu, Jurata, Jastarnia, Kuźnica, Chałupy, Władysławowo, Chłapowo. Natomiast we wrześniu mamy 42 grupy parafialne w pieszych pielgrzymkach. Przemierzają czasami drogę prawie że 45-46 kilometrów. I to trzeba przyznać od niepamiętnych czasów, bo trudno nawet czasami ustalić, kiedy te pielgrzymki miały swój początek, w jakim okresie. Niemniej jednak zawsze przychodzą Są chętni, przychodzą nowe pokolenia, przychodzi młodzież, przychodzą ludzie starsi. Także świadczy to pewnie o żywotności sanktuarium. My cieszymy się z tego, że nasze sanktuarium jest takim typowo regionalnym sanktuarium, tu związanym z tym regionem.
Proszę księdza, a kiedy Matka Boża otrzymała tytuł Królowej Polskiego Morza?
To było dokładnie 8 września 1937 roku, gdy was i mnie nie było jeszcze na świecie, ale nie jest to znowu taki odległy czas, bo to zaledwie 72 lata temu, gdy na prośbę ówczesnego biskupa chełmińskiego, biskupa morskiego Stanisława Wojciecha Okoniewskiego, papież Pius XI wyraził zgodę, wydał dekret koronacyjny. Mówią też przekazy, że poświęcił koronę Matki Bożej i Dzieciątka i upoważnił biskupa miejscowego do przeprowadzenia tej koronacji. To wszystko odbywało się na polach przed Swarzewem, tam wiecie, po stronie cmentarza, bo tam było więcej miejsca, tu za mało byłoby miejsca i tam, piszą gazety, zebrało się kilkadziesiąt tysięcy wiernych, 50-60 tysięcy. Uroczystość była transmitowana przez radio, telewizji nie było wtedy. W każdym bądź razie było to pewnie takie najbardziej radosne, wielkie wydarzenie w dziejach sanktuarium, koronacja, bo koronacja papieska to już właśnie takie największe wyróżnienie, jakie może spotkać obraz czy figurę, które są czczone przez wiernych i dlatego jakby Stolica Apostolska potwierdza w ten sposób, że można się i trzeba się przed tym wizerunkiem modlić, że może jakby szczególnie Bóg z miłością spogląda na to miejsce, na te obrazy, ludzi tam zgromadzonych chętnie wysłuchuje. I dlatego mówię, no, szczycimy się, że już przed wojną Matka Boża była ukoronowana. A powiem wam dalej, że ta koronacja no, okazała się też bardzo niebezpieczną dla Matki Bożej. Dlatego, że 2 lata później co stało się? Wybuchła wojna druga światowa i Niemcy jak weszli tu do Swarzewa, pierwsze to weszli do kościoła i szukali Matki Bożej, bo im się bardzo nie podobał ten tytuł Królowej Polskiego Morza i szukali figury. Figurki nie było. Matka Boża uciekła do niedalekiego Władysławowa i dała się zakopać w ziemi na 4 metry u takich państwa torlińskich. I tak była ponad 3 lata ta figurka ukryta. Po 3 latach Niemcy dowiedzieli się, ale szczęśliwie nie wywieźli daleko, tylko do Wejherowa. To wiecie, takie miasteczko, tu 20 parę kilometrów na zachód. Tam była do gwiazdki 1944 roku. Na sam koniec wojny wróciła, aby tutaj strzec mieszkańców i szczęśliwie, można powiedzieć, ocaliła i wioskę, i kościół. Także mają to w pamięci mieszkańcy, taką tą szczególną opiekę Matki Bożej Królowej Polskiego Morza tu nad tą naszą miejscowością.
Czy opowie nam ksiądz kilka słów o figurce Matki Bożej?
Bardzo chętnie. Wy ją co prawda oglądacie przynajmniej co tydzień, jak jesteście w kościele i częściej czasami, ale gdybym was zapytał, ile Wzrostu ma Matka Boża na tej figurce, to pewnie byście nie wiedziały. Natomiast figurka nie jest duża. Ma 52 cm wysokości. Jak widzimy, na lewym ręku trzyma dzieciątko Pana Jezusa. Pan Jezus tak w geście jakby błogosławieństwa. Możecie popatrzeć. Pokazuje na swoją mamę i zachęca tym samym do modlitwy. Mówi: módlcie się do mojej mamy, ja będę waszym modlitwom błogosławił. Matka Boża ma taki serdeczny, ciepły, miły wyraz twarzy. Ja pierwszy raz zobaczyłem figurkę Matki Bożej, wydawało mi się, że ona jakby patrzy gdzieś tam w dal i jakby widzi losy każdego z nas. I może tak jest, że gdy my przychodzimy, modlimy się do Matki Bożej i wy jako dzieci, my starsi, ale pewnie dlatego z taką miłością do niej się zwracamy, bo chcemy, by ona prowadziła nas drogami naszego życia i pewnie dlatego też ludzie morza związani z taką trudną, niebezpieczną pracą, bo dobrze o tym wiecie, że morze zawsze niesie z sobą wielkie niebezpieczeństwo. Nawet w tym roku mieliśmy takie dramatyczne tu przeżycie, gdy 1 maja właściwie zatonął nam kuter z całą załogą w ciągu kilku minut. I dlatego rybacy, jak tu przychodzą, to oni proszą nie tylko o Boże błogosławieństwo w czasie połowów, ale zawsze też proszą, jak intencje mszalne, proszą, proszę księdza, niech ksiądz doda, że my prosimy o szczęśliwe powroty do domu, żeby wrócić z rejsu. I dlatego może ta piękna, delikatna Madonna znalazła takie upodobanie wśród ludzi morza, tej trudnej, takiej niebezpiecznej pracy. Ale jak wspomniałem już poprzednio, że i dzieci tu przychodzą, dorośli, i jak mamy duży odpust, ludzie chorzy, właściwie wszyscy potrzebujemy tej opieki Matki Najświętszej, bo ona nas prowadziła po drogach naszego życia. I myślę, że ta figura jakby tak to pięknie pokazuje, że ta, która patrzy w dal, Matka Najświętsza, a jednocześnie ten Pan Jezus, który w geście błogosławieństwa błogosławi tym, którzy modlą się do Matki Bożej, stanowi jakby taką pełnię i dlatego cieszymy się zawsze, ilekroć na nią spoglądamy, na tą figurkę, która jest, mówię, delikatna, z lipowego drewna, po tych przejściach różnych, przecież nie wiemy, jakie były dokładnie jej losy, nie wiemy nawet, kto ją wyrzeźbił, ale wiemy na pewno, że od kilku stuleci ludzie z wielką miłością przychodzą, modlą się do niej i nawet po tych doświadczeniach wojennych ona jakby łączyła się z tym ludem tutaj kaszubskim, bo sama była też uwięziona, można powiedzieć, w ciemni, zamknięta przez te 3 lata, zakopana w ziemi, ale wierny lud kaszubski o niej nie zapomniał. Ten wierszyk, który mówiła Angelika, to jest wiersz napisany w czasie wojny, gdy w Oflagu, w więzieniu, gdy właściwie był autor tego wiersza. Mam też, widziałem piękne obrazy malowane w czasie wojny Więźniowie, którzy byli skazani czy odosobnieni, też malowali wizerunki Pani Swarzewskiej. Prosili ją, bo ona wyprowadziła ich z tych takich nieszczęśliwych czy trudnych sytuacji życiowych i potem jej szczerze dziękowali, gdy przeżyli wojnę, gdy wrócili. Wyobraźcie sobie, ja pochodzę z takiej miejscowości Sierakowice, 70 parę kilometrów od Swarzewa. Jadę pewnego razu samochodem, patrzę w ogrodzie, no stoi figurka Matki Bożej Swarzewskiej. Tam w moich stronach. A zdziwiony byłem, no mówię, niesamowite. Zatrzymałem się, idę do tego domu, nikogo nie było tym razem. Ale sobie zapamiętałem, po jakimś czasie przyjechałem znowu, pukam i jest starszy pan, otwiera i znaczy widzi, że ksiądz, i ja mówię, proszę pana, bo tak mnie zainteresowała ta figura Matki Bożej Swarzewskiej, a oni tam mają blisko Sianowo. Z jakiej racji to jest ta figurka? A mój, proszę księdza, bo to mój brat ją fundował. On mieszkał w Gdyni, zmarł już rok tam czy 2 lata temu, ale prosił, żeby tu przy naszym domu rodzinnym była ta figurka Matki Bożej, bo ona opiekowała się nim całą wojnę. On mówi, on jakby odczuwał tą jej obecność, tą troskę o nią, to, że ona go przeprowadziła i dlatego on ślubował, że jak wróci cały z wojny, to będzie chodził do Swarzewa zawsze na odpusty we wrześniu, na ten odpust, który mieliśmy teraz, i oprócz tego w domu rodzinnym postawi figurkę w ogrodzie Matki Bożej Swarzewskiej. Słowa dotrzymał. Matka Boża chroniła go jeszcze potem pewnie przez 40 parę lat, czy 50 po wojnie, jak on zmarł, ale to dla mnie taki miły właśnie znak tej obecności w sercach, w pamięci wielu ludzi i dlatego my pewnie z taką miłością do Matki Bożej się zwracamy, kochamy ją i czcimy i ta mała figurka, można powiedzieć, niesie w sobie tyle treści, tyle jakby pokazuje nam, że warto jednak z nią pewnie razem przez życie iść i tego pewnie ona nas uczy, gdy na nią zawsze spoglądamy, to widzimy, że jest nie tylko królową, ale jest dobrą matką, która opiekuje się swoimi dziećmi.
Czy może nam coś ksiądz opowiedzieć o tym obrazie?
Myślę, że chcesz wiedzieć parę słów na temat tego dużego obrazu, który wisi od strony północnej, na ścianie północnej kościoła. To jest stary obraz, XVII-wieczny, ale ukazujący tutejszy region i jakby rolę, którą odegrała tu Matka Najświętsza. Obraz zwany często obraz mapa, obraz historia, bo ukazuje miejsce objawienia Matki Bożej. Jak popatrzymy bliżej, to zauważymy tam Matkę Bożą 3 razy namalowaną. Raz w trochę takiej naturalnej wielkości, ale w miejscu objawienia przy studzience naszej. Ponieważ nie było tutaj kościoła, więc jest powiedziane, że była przewieziona ta figurka do kościoła na Helu. Tam była w kościele świętych Piotra i Pawła umieszczona. Pewnie myśl była dobra, bo chodziło o to, żeby Matka Boża jakby strzegła wszystkich tych, którzy pływają po Bałtyku.
Ale Helanie okazali się trochę niewdzięczni i dlatego, gdy w kościele nastąpiły takie smutne zdarzenia, o których będziecie się uczyli jeszcze w szkole, mianowicie nastąpiła reformacja, wystąpił Luter, który powiedział, może nie on bezpośrednio, ale tak się to potoczyło, że protestanci jakby przestali czcić i kochać Matkę Najświętszą. Powiedzieli, my tak bezpośrednio do Pana Jezusa będziemy się modlić, a nie do Matki Bożej. I legenda mówi, że wyrzucono wszystkie figury, obrazy do zatoki, podobnie uczyniono z figurką Matki Bożej, ona ponownie wypłynęła w Swarzewie. Ale pewnie było tak i takie są fakty, że mieszkańcy Kaszubi, którzy tu mieszkali, pozostali wierni Kościołowi katolickiemu, przywieźli zapewne swoją figurkę tu z powrotem do Swarzewa, bo wiedzieli, że przed laty była od nich zabrana i umieścili ją, już mamy zapisy w kronikach, że najpierw w takiej kapliczce bocznej kościoła, ale wkrótce przenieśli do ołtarza głównego, bo coraz więcej ludzi przychodziło, modlili się, przychodzili i właśnie wszystko jest na tym obrazie jakby napisane, namalowane tam. Miejsce objawienia, przewiezienie na Hel, powrót znowu do Swarzewa. Oprócz tego obraz też pokazuje ludzi, którzy idą, jak popatrzymy na dole, to pielgrzymi w uroczystych strojach, szatach odświętnych niosą sztandary, feretrony, idą na odpust do Swarzewa. Na wzburzonym morzu okręty, korabie, te żaglówki, które są często już pozbawione nawet żagli, ale ci żeglarze z jakąś nadzieją też podnoszą ręce i płyną, czy pewnie modlą się serdecznie do Matki Bożej o ratunek, prosząc, także oddaje jakby ten obraz prawdę taką, że i ludzie morza, i ci na lądzie, ale jedni drudzy kierują się do Matki Najświętszej, no z ufnością, że będą wysłuchani. Tak można w skrócie powiedzieć. Tam szczegółowo popatrzeć, to są jeszcze zaznaczone miejscowości, których dziś już nie ma. Kazimierz, jest kościół Fara Pucka na środku, był kościół w Swarzewie, który był. Niemniej jednak no jest to takie piękne świadectwo tego, że od stuleci do Matki Bożej swarzewscy ludzie chętnie się modlili i uciekali się w swoich różnych potrzebach. Oprócz tego, oprócz figury Matki Bożej, to mamy tą Pietę, Matkę Bożą Bolesną. Też pewnie będzie okazja, by ją bliżej pokazać. Dziewczynki mówiły o tej starej rzeźbie, no, XV-wiecznej również, ale też cieszącej się dużym takim kultem, uznaniem wśród wiernych. Jest to pewnie jedna z najbardziej takich wymownych piet, bo ta horyzontalna postać Pana Jezusa, który spoczywa już po zdjęciu z krzyża na kolanach swojej mamy. Matka Najświętsza bardzo smutna, a z drugiej strony no już wie, że jej synowi nic nie grozi. I to jest takie bardzo wymowne Też przedstawienie Pana Jezusa i Matki Najświętszej. Tu mamy małego Pana Jezusa, a tam jest ten Pan Jezus już dorosły, zdjęty z krzyża, ale tak jak to często podkreślamy, że Matka Najświętsza właściwie od zwiastowania aż po krzyż, aż po zdjęcie z krzyża zawsze była w pełnej jedności, przyjaźni z Panem Jezusem i pewnie tego nas uczą też te sceny, które tutaj mamy zawarte w tych rzeźbach.
Dziękujemy księdzu proboszczowi za opowieść.
Proszę bardzo. Szczegółów to jeszcze mogę wam powiedzieć więcej, ale to może nie wszystko naraz, bo by się to wam wszystko jakoś tak pomieszało pewnie w głowach, także na dzisiaj wystarczy.